Broń, można powiedzieć, że jest to zwykła prosta maszyna, tak jak każda inna, jednak od jej niezawodności zależy życie osoby, która jej użytkuje, dlatego przy projektowaniu broni trzeba się skupić przede wszystkim na jej niezawodności działania i przede wszystkim bardzo dobrze przemyśleć wszystkie elementy.
Fajnie jest, że człowiek, jakby nie było, związał się, można powiedzieć, na całe życie z jednym zakładem, z jednym wydziałem na hartowni i to mnie cały czas kręci, no, można powiedzieć. Cały czas dzieje się coś nowego.
Kuźniarka to jest maszyna, która odkuwa lufy na zimno. Jest jakby sercem fabryki broni. Bez kuźniarki po prostu nie ma fabryki broni. Pracuję w firmie 33 lata, wykułem setki tysięcy luf. Błąd, który bym popełnił, kosztuje setki tysięcy złotych.
Jestem byłym żołnierzem, uczestnikiem misji poza granicami państwa i wiem, jak ważne jest wykonanie poszczególnych detali w bardzo dobrej jakości. Trzeba tu dużo serca włożyć. Niby tak mały detal, nie ma takiej możliwości o jakimś zacięciu czy o niezadziałaniu jakiegoś mechanizmu. Cieszy ten fakt, że nasza broń jest niezawodna.
Konstruktor tworzy jakąś część, wymyśla, obrabiają ją technolodzy, a ja ją fizycznie na maszynie wykonuję. To są niepowtarzalne części, które tworzymy po kilka, kilkanaście sztuk. Praktycznie codziennie przychodząc do pracy robię inny detal i to jest w tej pracy chyba najciekawsze, że człowiek się nie może nudzić przy niej.
Przez moje ręce praktycznie przechodzi co druga lufa, która wychodzi z zakładu, to jest prostowana od tam 77-8 roku, jak zacząłem pracować. Zajmuję się przeważnie prostowaniem luf według cieni. No jest ciekawa operacja. Przez tyle lat, co się wykonuje to samo, no to człowiek polubił, nie da się ukryć.
Z krążków materiału powstają części od tak zwanych śrubek do poważnych elementów karabinu. Trzeba to wszystko uformować. Gotowe części później trafiają na montaż i stąd powstaje ten porządny karabin fabryki broni.
Każdy produkt przechodzi przez dział technologiczny. Mogę pewne rzeczy usprawniać, poprawiać. Brałem udział w uruchamianiu wszystkich wyrobów obecnie produkowanych. Lubię technikę i lubię z nią pracować.
Zapewnienie ciągłości produkcji, dostarczenie podstawowych rzeczy takich jak centralne ogrzewanie, woda, aby maszyny na bieżąco mogły produkować broń i to ma być broń o dobrej jakości. Każdy dzień przynosi niesamowite sytuacje, czasami śmieszne.
Są sytuacje, kiedy trzeba przyjść w niedzielę, aby pozostała załoga miała zapewnione warunki pracy w normalnym cyklu.
Uzyskuje się w tym szlifowaniu dokładność chropowatości powierzchni bądź dokładność wymiarów, gdzie tolerancje bywają do 2 mikronów. Tak jakby włos podzielić na, przypuśćmy, 10 części.
Każda broń musi być oznakowana. Graweruję. Jest to nanoszenie na broń numerów seryjnych i znaków firmowych. Składam podzespoły do karabinów. Montuję niezliczone ilości wyrobów. Każda z nich musi być oznakowana.
Jestem zatrudniony od 40 lat. Przez ten okres wspólnie wytworzyliśmy setki tysięcy różnego rodzaju sztuk broni. Moje doświadczenie wieloletnie przekazuję swoim młodszym kolegom.
Powiązanie ze sobą ogromnej ilości informacji, procedur, potrzeb fabryki broni, które wynikają ze skomplikowanego charakteru naszej produkcji. Lubię swoją pracę. Wiąże się to z odpowiedzialnością, często stresem, ale w efekcie końcowym daje ogromną satysfakcję.
Testowanie, przestrzeliwanie, sprawdzanie każdej sztuki broni wychodzącej z fabryki. Przez te 20 parę lat, które tutaj pracuję, śmiało mogę powiedzieć, że jest to parę milionów sztuk wystrzelonej amunicji. Wiem, że to, co robię, komuś może uratować życie.
Dumny jestem z tego, że mogę kierować przedsiębiorstwem tej klasy. To dla mnie zaszczyt, ale jednocześnie wielka odpowiedzialność.